Wyobraź sobie miejsce, gdzie możesz po prostu odetchnąć. Miejsce, gdzie żadna Twoja myśl nie jest zbyt mała ani zbyt wielka. Gdzie każda emocja jest ważna i zrozumiana. W codziennym życiu często brakuje nam takiej przestrzeni. Miejsca, gdzie nie musimy niczego udawać ani nikomu niczego udowadniać. Właśnie taką przestrzeń tworzymy w naszym gabinecie psychoterapii indywidualnej. Ciepłą, bezpieczną, tylko dla Ciebie. Nie przychodzisz tu jako pacjent z problemem. Przychodzisz jako człowiek z całą swoją historią, wartościami i możliwościami. Podczas cotygodniowych spotkań towarzyszymy Ci w odkrywaniu Twoich wewnętrznych zasobów i możliwości, o których być może nie pamiętasz, żyjąc w codziennym zgiełku. To, co dzieje się w trakcie terapii, zostaje między nami. Tutaj możesz być w pełni sobą, bez oceny, bez pośpiechu, bezpiecznie. Nasze sesje odbywają się w przytulnym gabinecie na warszawskiej Saskiej Kępie lub, jeśli wolisz, online, w komforcie Twojego domu. Jeśli potrzebujesz wsparcia w wyborze terapeuty lub rodzaju terapii, skontaktuj się z nami.